Były pieniądze, był dostęp, były jakby też okoliczności sprzyjające. Wiem, że w momencie takim kulminacyjnym to wszystko szło na narkotyki. 4 godziny się nade mną wtedy znęcał. Pamiętam, że miałam ślady od duszenia, miałam popodbijane oczy i jak wyszedł z mieszkania, to wstała moja młodsza córka. Spojrzała na mnie, a ja byłam cała pobita i nie wiedziałam, co mam jej powiedzieć, nie? Zdemolowane mieszkanie. Osunęłam się po lodówce i zaczęłam płakać, a ona do mnie podeszła, odgarnęła mi włosy z twarzy i powiedziała: mamusiu, nie płacz, poradzimy sobie, przecież jesteśmy we trzy.